Rok dwa tysiące trzynasty, czternasty. W tym roku archeolodzy wykopują różne szczątki mumii faraonów. Wybierzemy się na wykopaliska do Doliny Królów. Odal. Archeolodzy wykopowują bardzo przedmiot. Jest kamienna blok. Doktorze, co to jest? Przepiękne. Inskrypcja faraona. Na nim jest napisane coś. Co to? Seti pierwszy. Ciekawe. Pff. Dok... Egiptolog. Zahi Hawass. Odkrycie faraonów, których nie znaleziono. Hekos. Słucham. Idź tam szukać. Dobrze. Hekos poszedł kopać. Ech, ciekawe, czy coś tu znajdę. Pym. Cześć. Panie Hałas! Panie Hałas! Coś było. Chodźmy. Co się stało? Coś tu jest. Gdzie? W tym dolku. Edis, wykop to. Muszę wiedzieć, co tu jest. Profesorze, to jakiś sarkofag. Rzeczywiście. E, tu jest drugi.
Seti pierwszy, Bóg zła i ciemności i chaosu. Niemożliwe. Nikt nie zna Setiego, przecież to był Bóg. Wspaniałe. Menis. Kop. Kop dalej, może coś znajdziesz. Eddie Z. Więc zaczęli kopać. Ech, zacznę kopać. Co to jest? Panie profesorze! Co tam? Znaleźliśmy coś. Inskrypcja. Seti pierwszy. To musi coś tu być. Ciekawe, co to jest. Na pewno jakiś grobowiec.